Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja Was witam w nowym przeglądzie asortymentu w sklepie Pepco. Tutaj oglądam bardzo ładną ramkę dziesięć złotych, taka ala drewniana. I tutaj też widzę, że jest coś nowego. Ramka w stylu boho i ta ramka kosztuje piętnaście złotych. I tutaj mamy też taką ala drewnianą, ym, bardzo ładny kolor, jasne drewno y, i cena za tą ramkę to tylko pięć złotych. Duży wybór firanek tutaj mamy po siedemdziesiąt złotych, są naprawdę prześliczne. Tutaj mamy z takim delikatnym wzorem, również siedemdziesiąt, natomiast są to firanki pakowane po dwie sztuki. Taka gładka i tutaj mamy też w takie dosyć mocne wzory, siedemdziesiąt złotych, zasłona pięćdziesiąt, piętnaście złotych, takie sznurki do wiązania firan. Wiecie co, wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa. Poszewki na poduszki, różne kolory, dziesięć złotych, przepiękna zielona. Natomiast jeżeli chodzi o poszewki, to nie ma niestety nic nowego. trzydzieści złotych, takie siedzisko na leżak. Jak widzicie, dużo już pojawia się artykułów na taras i obok dość ciekawe doniczki również na dwór. Dwa rodzaje, trzydzieści złotych. Taka okrągła i taka połówka. I ta połówka również kosztuje trzydzieści złotych. Przepiękne lustro, tutaj widzę, że jest zabezpieczone kartonem. Cena tego lustra to osiemdziesiąt złotych. Tutaj udało mi się zdjąć, no po prostu przepiękne. Bardzo mi się podoba.
Pojawiły się powtórnie ym, narzuty w stylu boho. Cena sto złotych. Wiem, że ktoś szukał właśnie i yy, nie wiem, czy ta osoba mnie jeszcze ogląda, czy nie. W każdym razie yy, no, u mnie się pojawiły. Yy, tutaj bardzo fajne koce po czterdzieści złotych. Yy, są to koce z poprzedniej kolekcji i widzę, że są powtórnie też dostępne. I poduchy w stylu boho, trzydzieści złotych. Ta bardzo mi się podoba. Tutaj mamy również trzydzieści złotych. Ta też ładna za czterdzieści. I przepiękne lampy pięćdziesiąt złotych. Tutaj obok mamy już bardziej takie nowoczesne. I taka lampa na przecenie kosztuje trzydzieści złotych. Jeżeli chodzi o nowości, to pojawiły się takie kosze, y, trzy wielkości. Powiem Wam, że od razu spodobały mi się. Bardzo ładnie wykonane. Y, mogą służyć jako doniczka. Najmniejszy kosztuje trzydzieści złotych, ale to jest naprawdę taki duży kosz. To nie jest mały koszyk. Bardzo ładnie wykonane, równiutko, także um, czy na kwiatka, czy na jakieś inne rzeczy. Tutaj jeszcze zobaczymy sobie ten średni, ile kosztuje, i ten największy. Tylko muszę po prostu dokopać się do ceny. I tutaj mamy pięćdziesiąt złotych za ten średni.
A cena tego większego to sześćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że super wyglądają te kosze. Bardzo, bardzo mi się podobają. Tutaj obok mamy jeszcze takie, ale te są już z poprzednich kolekcji, chociaż też bardzo ładne. Cena tego u góry, nie, najpierw zobaczymy sobie może ten na dole, siedemdziesiąt złotych z takimi dużymi uszami i ten kosztuje pięćdziesiąt złotych. Obydwa fajne. Tutaj mamy taki za sześćdziesiąt złotych. I kochani, przejdźmy może już na dział z ubraniami. Na dziale damskim znalazłam spodenki trzydzieści pięć złotych, pięćdziesiąt złotych piękna lniana sukienka. Oczywiście z domieszką jakiejś innej, um, innej nitki, natomiast sukienka prezentuje się bardzo ładnie. sześćdziesiąt złotych taka sukienka do samej ziemi, chociaż tutaj już chyba mamy poliester, ale bardzo ładny wzór, takie delikatne czarne kropki na białym tle. sześćdziesiąt złotych. Myślę, że to nie jest dużo za taką sukienkę. Natomiast tutaj dopiero zauważyłam, że do tej sukienki pasują te kapelusze. Tutaj jak widzicie identyczna wstążka i taki kapelusz kosztuje trzydzieści złotych. Niby prosta bluzeczka, ale jednak te rękawy bufiaste robią robotę.
Na dziale dziecięcym też jest kilka nowości. Tutaj mamy taką koszulkę za osiem złotych. Tutaj obok z deskami sześć złotych. W groszki osiem złotych. I tutaj mamy taki komplecik za trzydzieści złotych. Jest to bluzeczka plus spodenki. dwadzieścia pięć złotych. Bardzo ładny kolor. Jest to kombinezon dla dziewczynki. dziesięć złotych. Bardzo letnia bluzeczka z muszelkami. I tutaj wyżej śliczna sukienka, taka troszeczkę ciemniejsza, z długim rękawem. Chyba to jest wcześniejsza kolekcja, ale powiem Wam, że tej sukienki nie pamiętam. Cena dwadzieścia złotych.
Ogromnie spodobała mi się ta bluzeczka. Jest po prostu prześliczna. dwadzieścia złotych. Bardzo ładne kolory. Taka wiązana na dole. Śliczna. Na guziczki. Tutaj niżej leginsy z różową panterą. I cena tych leginsów piętnaście złotych. Różowe w białe groszki dwadzieścia złotych. Spodnie dresowe dziesięć złotych. Taka koszulka z flamingami. Tu mamy jeszcze taką za piętnaście. Kalifornia. I dwadzieścia złotych. Kombinezon. Też bardzo fajny. piętnaście złotych koszulka. Bardzo dużo jest ładnych letnich rzeczy, tylko szkoda, że tego lata jeszcze nie ma. dziesięć złotych spodenki. piętnaście złotych bardzo ładna koszulka ze Snoopym.
I dziesięć złotych taka.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
czterdzieści złotych.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
trzydzieści złotych. Bardzo ładny plecaczek.
What's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
piętnaście złotych.